Siemano wszystkim, z tej strony ja, wasz Kacperek. I ogólnie zostałem nominowany do takiego challenge'u przez Namahek.
No dobra, siema, to ogólnie chciałbym nominować do gorące szesnaście wyzwanie następujące osoby: Kacperka z rodzinki kropka p l.
No i w opisie będzie tutaj link do zrzutki i wpłacajcie.
It's getting serious on this track, fam.
Tu Kacperek z rodzinki, czyli mały boski. Gdy miałem siedem lat, to myliłem zgłoski. Na lekarzy zbieramy dzisiaj z czystej troski, bo Batmana zjadł jakiś pajac z wioski. Czekaj, brakuje słów do kolejnej zwrotki. Słyszeliście, że to koniec boskiej piątki, bo wirus korona zrobił tu porządki. Gdy kończymy serial, znika Junior Boski, a już nazajutrz budzi się Pawłowski. Wszedłem w ten beat i wszedłem na pewniaka, jak robi to żarcie w szparę Karolaka. Gdy widzisz moją zmianę, nie ma już szczeniaka, bo czas szybko minął, a to niezła draka. Flow tak nudny jak mamroty pijaka. Flow tak nudny jak mamroty pijaka. Mati pozdrawia, szesnastka leci taka. Trzymajcie się, lecę zjeść Big Maca. Ogólnie to było moje Hot szesnaście Challenge. I teraz tak, uwaga, to będą moje nominacje. Nominuję tak: Ksaja, Adama Zdrójkowskiego, Nitra i Hajbarta. Macie czterdzieści osiem godzin. Pozdrawiam.